Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. A dzisiaj sobie zrobimy przegląd memów z Discorda. Co parę memów będę sprawdzać, także witam was w pierwszym odcinku. Z tej strony Szwagier. Zapraszam do zostawienia łapeczki na sam początek. No i co? Lecimy sobie z pierwszym memem. Może na przykład zobaczmy sobie mem tutaj Zygfryda. <laughs> Ale, ale to fajnie pod... Ten monitor fajnie podskoczył. O, czekaj. Kurde, jak, jak tu ekran, kurde, wyskoczył. <laughs> Nie no, spoko. Spoko mem, kurde.
O, o wow, czy ty masz?
<laughs> No dokładnie. Takie, tak najczęściej jest. Jak ktoś ma iPhone'a. O, czy ty masz iPhone'a? Pokaż, mogę zobaczyć? Kurde. Dobra, mamy tutaj kolejny filmik. <laughs> Te iskry w ogóle. Ale tutaj fajne zdjęcie mamy, kurde. Kurde, Volkswagen, kurde. Z drzwiami, kurczę, jak w tym. W tym aucie z Powrót do przyszłości, w tym filmie, kur, kurde. Ten DeLorean czy coś takiego. Mamy tutaj od Grinka mema, zobaczmy. <laughs> Te dźwięki w ogóle. No tak jest, kurde. W Eurotrucku bardzo szybko, jak <laughs> paliwo, kurde, żre. Jeszcze taka prędkość dwieście, kurde. <laughs> O, mamy tutaj filmik. Pani... Nie, czekaj, co tu jest? Zobaczmy yy, chwilę. Kiedy ten jeden uczeń pyta się pani, czy może się napić, pani się zgadza. Cała klasa. <laughs> No dokładnie. Tak jest, kurde no. Taka prawda, tak najczęściej jest. Jak ktoś się spyta, czy może się napić, albo <laughs> czy może dokończyć kanapkę, to i tak druga osoba tam se, kurde, bierze, kurde, też.
Kiedy będzie Eastern? Czy mapa będzie na konsolę? Eastern to będzie polska mapa? Czy Eastern będzie na konsolę? Kiedy Eastern? Jakiego jego masz w gaciach? Czy mapa będzie na konsolę? Kiedy będzie wydana mapa Kiedy Eastern? Przewidujesz wydanie Eastern?
<laughs> Dokładnie. Kiedy będzie Eastern? Czy mapa będzie na konsolę? <laughs> Jakie dźwięki! I to zdziwienie takie. Chłop w szoku. <laughs> Ja pierdzielę, co to za dźwięki tutaj? <laughs> O, mamy teraz tutaj jakiś filmik od Maxia. Zobaczmy. O kurde, nieźle. Jeszcze raz. Kurczę, to naprawdę trzeba mieć e, dobrze wyćwiczone takie coś, kurde, żeby trafić w to. Mamy tu jeszcze kolejny filmik, zobaczmy ten drugi. O. Ja cię! <laughs> Spodziewałem się. Normalnie jak w tym. Prawie jak w tym horrorze w Robloxie. Co był odcinek niedawno z tego.
Banana na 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 na. Banana na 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 na.
<laughs> Kurde! Banana. Co? <laughs> Jajco, nie pyskuj. Nie pyskuj! <laughs> O, mamy tu filmik. Tam jakaś kurde pszczoła czy kurde osa jest. Nie wiem. <laughs> Jak to fajnie brzęczy. Gorąco? To przypomnijcie sobie o tym w, w... Czekaj, to przypomnijcie sobie o tym w grudniu, jak będą zimne kaloryfery. <laughs> Mamy tu filmik, zobaczmy. <laughs> O, od Monisława. Nie masz pieniędzy na John Deere'a i postanowiłaś pomalować trzydziestkę na kolory John Deere'owe. <laughs> No kurde, e, faktycznie bardzo przypomina kurde John Deere'a. Jeszcze te kurde e, żółte koła. <laughs> No. <laughs> O, mamy tutaj dziwne odgłosy pod y, jądrem ziemi, czy coś takiego. Czekaj, jeszcze raz.
Maksio. <laughs> A to z live'a było. <laughs> Maksio. Maksio. <laughs> Maksio. O, mamy tutaj od Maksio. Mem. Witam, czy działka jest uzbrojona? Witam, są dwa czołgi i wyrzutnia rakiet. <laughs> W sensie, czy są media? Tak, mamy wyborczą T V N i Radio Z. Weź... <laughs> O kurde, a co tutaj mamy?
你所有看到的，我
O panie! <laughs> Kurde. No, jak to się nazywało? Stopcam czy coś takiego. <laughs> Co to? Kurde, ile to tu trwa? Takie długie to jest. Kurde, jaki długi filmik. O, tutaj mamy od włóczni. Równouprawnienie. O, właśnie coś takiego słyszałem, że nie, e, Straż Miejska założyła niedawno chyba policji blokadę <laughs> na koło. O, co my tutaj mamy jeszcze? No, no i to będzie tyle w tym y, odcinku pierwszym z przeglądów memów. Także zapraszam do zostawienia łapeczki. No i serdecznie pozdrawiam oraz do usłyszenia. Na razie, cześć.